Serdecznie witam dzieci oraz rodziców z przedszkola Jarzębinki w Głogowie. Na dzisiejszych zajęciach nauczymy się ćwiczeń, które przede wszystkim mają na celu wywołanie szeregu szumiącego, czyli głosek szy, czy, ży, dży. Na pierwszym etapie postępowania logopedycznego jest bardzo ważne to, żeby usprawnić narządy artykulacyjne. Dlatego zaczynamy właśnie od tych podstawowych ćwiczeń. Bardzo też ważne są ćwiczenia oddechowe, więc tak naprawdę codziennie powinniśmy robić i ćwiczenia narządów artykulacyjnych oraz ćwiczenia oddechowe. Dzisiaj zaczniemy od ćwiczeń narządów artykulacyjnych, które są stricte kierowane do tych dzieci, które właśnie mają problem z wypowiadaniem głosek szy, czy, ży, dży. Zaczniemy od usprawniania warg, od cmokania. Świetnie. Żeby uwrażliwić nasze wargi, możemy delikatnie je przygryzać ząbkami. Zmiana. Kolejne ćwiczenie. Naprzemiennie wypowiadamy A, O. Robimy to w sposób powolny i precyzyjny. A, O, A, O, A, O, A, O. Zmiana ćwiczenia. I, U, I, U, I, U. Świetnie. Kolejne zadanie dla Was, kochane dzieci, to dotykamy języczkiem górnych ząbków, tak? Raz górnego dotykamy, raz dolnego. Jeżeli nie mamy ząbka, to się nie martwcie, możemy sobie dotknąć wtedy nasze dziąsełko. I wracamy języczkiem.
Świetnie. Kolejne ćwiczenie. Wyobrażamy sobie, że nasze podniebienie to sufit, a nasz język to pędzel i musimy pomalować ten sufit, tak? Czyli języczkiem do przodu, do tyłu robimy taki ruch. Uważamy przy tym, żeby nasz język nie wyskoczył nam poza buzię, ponieważ nie jest nam to potrzebne. Jeszcze troszkę. Super. Kolejne ćwiczenie. Dotykamy czubkiem języka naszych ząbków, które znajdują się na samym tyle jamy, tak? A teraz nasz język jest jak piłeczka, która się odbija. Tak, język. Na dół, na górę, na dół, na górę, na dół, na górę, na dół, na górę. <laughs> Super. Możemy zrobić dzisiaj sobie jedno ćwiczenie oddechowe. Proponuję jak najdłużej mówić głoskę A. A. Jeszcze raz, uwaga. A. Świetnie. Przechodzimy do ćwiczenia, do wywołania głoski czy, ponieważ zazwyczaj zaczynam właśnie pracę jakby nad głoskami z tego szeregu od wywołania głoski czy. Jeżeli powiemy dziecku, proszę powiedzieć czy, no to dziecko nam nie powie, więc proszę też nie męczyć swoich dzieci. Proszę wykonywać takie ćwiczenie, czyli łączymy głoskę U plus T. Wychodzi nam coś takiego. Ut, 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 ut. Pilnujemy, żeby dziecko po pierwsze miało usta ustawione w dzióbek, po drugie, żeby podczas artykulacji głoski ty język nie wychodził poza jamę ustną, tak? Czyli też, żeby nie był on między ząbkami, tylko ten język ma być za ząbkami górnymi.
I w ten sposób ćwiczymy. Ut, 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 ut. Jeżeli dziecko będzie miało bardzo dobrze usprawniony aparat artykulacyjny, powinno z czasem wyjść nam ucz. Ut, ucz, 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 ucz. I w ten sposób powolutku, powolutku wywołujemy głoskę czy. Jeżeli chodzi o pytanie, Pani Asiu, serdecznie Panią pozdrawiam. Rzeczywiście ćwiczenia wymowy, które realizujemy poprzez wierszyki, poprzez czytanki, to już jest jakby ostatni etap terapii, wtedy kiedy już automatyzujemy mowę. Więc jeżeli chodzi o ćwiczenia naszych dzieci, niestety jeszcze za wcześnie, ale myślę, że niebawem, jeżeli będą dzieci oczywiście ćwiczyły codziennie. Także serdecznie pozdrawiam i dzieci, i rodziców. Moim dzieciom wysyłam buziaki. Tęsknię za Wami. No, mam nadzieję, że się niebawem zobaczymy. Cześć!